Cześć, dzień dobry, z tej strony Dusia i dzisiaj witam Was w grze demo Evil Inside. I słuchajcie, dawno gry horror nie grałam, nie wiem, czego mam się spodziewać. Także no nie wiem, co my tutaj zobaczymy, czy ja się przestraszę, czy nie. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie, jeżeli wam się podoba. Oczywiście zostawcie też subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. I słuchajcie, nie będę przedłużać, zaczniemy sobie grę. Nie sugerujcie się tymi zapisami, ja w grę jeszcze nie grałam, tutaj po prostu sprawdzałam ustawienia graficzne i tego typu tematy, więc tylko i wyłącznie było to robione. No dobra, zaczynamy i zobaczymy, co tutaj na mnie czeka. Ja generalnie, słuchajcie, bardzo lubię horrory,
And we have breaking news that arrives from the north of the state of Oregon.
więc no zobaczymy, czy się przestraszę, czy nie.
Here we have Mary Jane Anderson, our reporter at the crime scene.
Dużo horrorów zdarza mi się oglądać, także no sprawdźmy, co tutaj na nas czeka.
Thanks, Joe. They found the body of Rose, the woman who went missing last Monday. Forensics located her camera near a well in which her lifeless body was also found. Her husband, the alleged killer, has already been arrested.
Okej, nie żyje kobieta, jej mąż to zabójca. Świetnie w ogóle się zapowiada, naprawdę. Okej, już widzę, że klimacik jest. Chyba nasz główny bohater tutaj idzie. O, już bicie serducha, bicie serducha. No zobaczmy. No mówię, ja generalnie horrory lubię. W gry horror gram rzadko, bo nie mam ich dużo w swojej bibliotece po prostu. Mam możliwość zagrania w demo Evil
Hello?
Hi, Mark.
Inside, więc czemu nie?
It's been a long time since what happened to your mother.
Sprawdźmy sobie, co tutaj na nas twórcy przygotowali.
That happened many months ago. Are you better?
Yeah, sorry. Listen, are you in contact with the afterlife?
Yes. Tell me what you need.
I need you to make contact with my mom.
Oj, kontaktowanie się z zmarłymi to jest very bad idea. Nie, nie robimy tak. Okej, czy ja się mogę już tutaj ruszyć? Czy coś mogę zrobić tutaj? Nie, jeszcze nie. No dobra. O, okej, okej, dobra, dobra. <laughs> I to ta, co mówiła, że nie wiadomo, czy się przestraszy. Okej, zapowiada nam się dobrze. No, tabliczka Ouija. Wow! Czyli chyba udało nam się skontaktować z mamą, tak wnioskuję po tym, co tutaj zobaczyliśmy. Tabliczka się rozwaliła, a my znajdujemy się już w domu. Okej, tu wejść nie mogę.
Tu wejść nie mogę.
My mom is dead, my father in prison, and I have to take care of my little brother.
Okej, mama nie żyje, ojciec w więzieniu. A ja się muszę zaopiekować moim małym bratem. Tylko gdzie jesteś, mój mały bracie? Tutaj chyba co nic nie mogę poklikać, więc sobie po prostu przejdziemy dalej. Tu jakieś fotki. Ładne. Okej, tu mamy jakąś krótkofalówkę.
Mom?
Mama? No nie mów, że będziemy gadać z mamą.
Jackie?
Jackie. Kim jest Jackie? Po dźwiękach zakładam, że to jest mój młodszy brat. Czy tu mogę wejść? Nie mogę wejść, okej. To idziemy sobie... Okej! Słyszeliście to?
What the hell?
Ja tam mogę wejść jednak. Okej, dobra. Idziemy sobie do piwnicy, jak mniemam. O, jaka przyjemna tablica. Tablica. Piwnica. Możemy sobie w bilardzik popykać. Okej, tutaj chyba nic nie ma dla mnie. Czy ja coś mogę tutaj otworzyć? Nie. Mało klikalne przedmioty, ale to być może dlatego, że to po prostu demo gry. A może po prostu nie powinnam się jakoś wyrywać? Świetnie. Czyli słuchajcie, raczej nie wracamy tam. Musimy iść do przodu. W ogóle jaka dziwna piwnica, jakieś przejście korytarzem, co jest? O, dobra. Ej, wait. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, w którym grę zaczęliśmy, tylko tym razem te drzwi są otwarte. Dobra, let's see, co tam jest. To jest mój mały braciszek, idę do niego szybko. O, kurwa mać! Ja nie, wiesz co? Jackie? Przeginasz trochę. Nie straszy się starszego brata w ten sposób. Co jest? Nie, halo! Nienawidzę w ogóle małych dzieci w horrorach. To jest jeszcze bardziej creepy robią klimat niż sam horror po prostu. Jeszcze ta muzyka, straszne to jest. Czy coś tutaj dla mnie jest? Jackie sobie śpi, ma jakiś koszmar ewidentnie. Okej. Tutaj mogę? Nie ma nic tam. <laughs> Musiałam sprawdzić, okej. Dobra! Wychodzę w takim razie. Spoko. Widzę, że już się robi nam dość strasznie. To w ogóle jest taki obraz, mi się kojarzy troszeczkę z tym, z The Ring. Nie wiem, czy oni też w takim domu mieszkali tam. Co jest? Co to było? U kogo w domu się tak żyrandol rusza, co? Jest coś nie teges. Tutaj nadal nic nie mogę zrobić. No dobra, idziemy sobie dalej w takim razie. O, telefon, dobra. Ktoś do nas dzwoni. Sprawdźmy, kto to. Cyk.
Okej, to była zdecydowanie najdziwniejsza rozmowa telefoniczna, jaką odbyłam w swoim... Co to było? Okej. <laughs> W swoim życiu.
This breathing. Mom?
Wiesz co, twoja mama to cię ładnie straszy generalnie. Nie ma krótkofalówki. Idę na dół. Idę na dół, zobaczymy, czy coś tam się zmieniło. W ogóle znowu, jakby cały czas krążymy w kółko troszeczkę. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, tam coś jest. Okej, tego nie było wcześniej. I to jest kawałek tabliczki. No dobra. Znowu nam się drzwi otwierają. No to idziemy znowu do góry. Nie ma problemu. Ej, jakby straszne jest to, że my cały czas idziemy w takiej pętli, wiecie, że poruszamy się do przodu, jakby widzimy, że... Okej, teraz tutaj to jakaś ciuchcia, tak? I my jakby widzimy, że nam gra się porusza do przodu, ale cały czas jakby chodzimy w tym samym miejscu. Co jest? A, to ta ciuchcia. Do ciebie już nie wchodzę, czorcie mały. Jest jakaś muzyka i już człowiek ma wrażenie, że zaraz stanie się coś złego, nie? A, o kurwa mać. <laughs> Okej, dobra. O! Nice. Jakaś kłódka. A jakiś kod do niej czy coś? Może na zegarze coś? Nie. Tutaj? Okej, dobra, mam, uwaga. Tu coś mamy. Dobra, domek. 2. 2, 9. 5 i 1. Dobra, 2, 9, 5, 1 mamy kod. 2, 9, 5, 1. Ha! Udało się. I co tutaj jest? Klucz. Okej, stary, zardzewiały. I teraz tak, domyślam się, że tam nie, bo tam mamy tą piwnicę, więc cofniemy się tutaj. Może do którejś z tych dwóch pokoi będziemy mogli wejść. Czy tutaj? O, tutaj mogę wejść. Ja pierdzielę, jakaś ma creepy klatka schodowa. Okej, jesteśmy na górze tego holu. Spoko. Mogę wziąć krzyż, żeby się bronić przed tym duchem? Proszę. Jakby jakąkolwiek broń. No dobra, idę, słuchajcie, dalej. Ej, wait. Jesteśmy na górze i to jest dokładnie to samo pomieszczenie, co na dole. Czy wy to widzicie? Tu jakby na dole jest kuchnia, tu mamy te obrazy i znowu mamy zejść do piwnicy. Jakby... O co tu biega? No definitywnie coś tu jest nie tak. Zejdziemy sobie, tam znowu coś leży. Idę sobie to podnieść. A, i mamy kolejny kawałek tabliczki. No dobra.
No ja już totalnie nie ogarniam, co gra chce mi powiedzieć i czy mój bohater jest po prostu jakiś chory, czy coś, czy ja mam jakieś zwidy. O, okej. Słuchajcie, w takim razie przeszliśmy demo gry Evil Inside. Jak wrażenia? Serce bije mi niemiłosiernie, jednak udało się mi troszeczkę przestraszyć mnie. Także mi się mega podobało. Dajcie znać, czy wam też. Jeżeli tak, to oczywiście komentujcie, łapkujcie. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco i koniecznie dajcie mi znać, czy chcielibyście zobaczyć full let's play z tej gry w moim wykonaniu. Także ja czekam na wasze opinie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!